Cześć, witajcie! Przygotujcie się na dramatyczne i niebezpieczne momenty z torów kolejowych z całego świata. Te nagrania pokazują, jak groźny może być transport kolejowy, gdy coś pójdzie nie tak. Zobaczcie te nagrania oczami świadków i kamer bezpieczeństwa. Oglądajcie! Wagon po wagonie uderzały się nawzajem i przewracały w różne strony, tworząc dramatyczną i niebezpieczną sytuację.
No, that just happened. That just happened. No way. Where does that just happen? I just watched the derailment happen. Oh my God. This is crazy.
Podczas przejazdu przez przejazd kolejowy doszło do nagłego i groźnego zdarzenia. Jedna z płyt przejazdowych niespodziewanie podskoczyła i dostała się pod koła pociągu. W ułamku sekundy spowodowało to wykolejenie składu.
This footage is from a self-driving car's dash cam that almost ran into a crossing train.
Pociąg w ruchu z płonącymi wagonami, dramatyczny i niebezpieczny widok, który pokazuje, jak groźne mogą być pożary na torach. Parowóz ciągnący wagony towarowe wytwarzał ogromną ilość dymu, unosząc gęste chmury nad torami. Widowiskowy i klasyczny obraz kolejowej potęgi, który robi wrażenie.
Podczas wjazdu na stację doszło do groźnego incydentu. Pociąg niespodziewanie wypadł z torów. Wagony zatrzymały się w niebezpiecznym położeniu, a całe zdarzenie wywołało ogromne poruszenie wśród świadków i pasażerów. Podczas zdarzenia wagony wykolejone ustawiły się w poprzek torów, każdy w inną stronę. Widok był dramatyczny i niebezpieczny, pokazując, jak poważne konsekwencje może mieć nagłe wykolejenie. Połowa wagonów nagle zmieniła kierunek i wjechała na inny tor, gdzie zderzyła się ze stojącym pociągiem.
Уважаемые дамы и господа, добрый вечер, дорогие товарищи.
Podczas przejazdu przez przejazd kolejowy doszło do nagłego i groźnie wyglądającego wykolejenia składu towarowego. Wagony wypadły z torów, tworząc ogromny hałas i niebezpieczną sytuację. Na tym niezwykłym nagraniu widać pociąg przewożący ogromną liczbę pasażerów. Podróżują oni nawet na dachu wagonów. Widowiskowy, a zarazem niebezpieczny obraz codziennego życia i wyzwań transportu kolejowego w Indiach. Pociąg stojący na stacji nagle stanął w płomieniach. Z wagonów w pośpiechu uciekali pasażerowie. Bardzo groźna i niebezpieczna sytuacja.
Get right down here. Hell.
Jesus Christ!
Something tells me this amount of smoke should not be coming from that train.
Niezwykły i jednocześnie niebezpieczny widok, który pokazuje, z jakimi wyzwaniami mierzy się kolej w takich warunkach. Na nagraniu widać pociąg jadący po torach, które wyglądają, jakby były do góry nogami. Zdumiewający i niecodzienny widok w Chinach, który robi ogromne wrażenie i budzi pytania o konstrukcję torów i bezpieczeństwo przejazdu. Gdy szlabany były zamknięte, pociąg przejechał przez przejazd. W momencie, gdy ruszyły samochody, część wagonów nagle odczepiła się i zaczęła cofać bez pociągu, stwarzając ogromne zagrożenie dla wszystkich w pobliżu.
Не лезь, не лезь. А это только сейчас дошло.
Groźna sytuacja, która mogła skończyć się tragedią. Te dramatyczne zdarzenia pokazują, jak niebezpieczny może być transport kolejowy i jak ważne jest zachowanie ostrożności na torach. Jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań i podziel się na dole w komentarzu, które nagranie zrobiło na Tobie największe wrażenie. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnych odcinków, cześć!